Cześć kochani, jest nowy rok i czas na zmianę. Ja postanowiłam zrobić sobie grzywkę na bok, więc pokażę Wam, jak ją zrobić samemu w domu, bez potrzeby wychodzenia do fryzjera. Najpierw zastanówcie się, jaka grzywka będzie Wam najbardziej pasować. Czy prosta, czy na bok, czy krótka, czy długa. Najważniejsza sprawa, nigdy nie obcinajcie sobie grzywki na mokro. Zawsze róbcie to na sucho lub na lekko zwilżonych włosach, tak żebyście dokładnie widzieli, co robicie. No i teraz związuję sobie włosy do tyłu i wydzielam sobie trójkąt, na podstawie którego będę sobie obcinać grzywkę. I jak planujecie już ten trójkąt, to pomyślcie o tym, że grzywka jest elementem całej waszej fryzury. To nie jest jakby odrębna rzecz, tylko planujcie tą grzywkę tak, żeby zlewała Wam się z resztą włosów. Zostawcie sobie zawsze takie delikatne jakby pejsy po bokach, tak żeby to wyglądało naturalnie. Gdy włosy są wydzielone, przechodzimy do nożyczek. Nigdy nie używajcie zwykłych domowych nożyczek, używajcie nożyczek przeznaczonych specjalnie do włosów. Ja kupiłam moje w Rossmannie za szesnaście złotych i pamiętajcie, żeby nie używać ich do niczego innego, tylko do obcinania włosów. Włosy obcinam takim ślizgiem na skos. Naprawdę malutko włosów obcinam za jednym razem, cały czas kontrolując, jak włosy opadają, jak się zachowują. Sprawdzajcie co chwila, żeby nie obciąć za dużo po prostu, ponieważ wtedy już nie będzie odwrotu, a dociąć zawsze możecie, także polecam Wam obcinanie właśnie ślizgiem na skos. Ta metoda jest moim zdaniem najlepsza do grzywki na bok, ponieważ nie widać tutaj takich równych cięć jak przy prostej grzywce i wygląda to po prostu o wiele naturalniej. Obcinanie przodu zajęło mi około piętnaście minut, to jest dużo, ale warto poświęcić trochę czasu na to, żeby wyglądało to idealnie tak, jak chcecie. A teraz przechodzimy do drugiej metody obcinania włosów, czyli do piórkowania. I tą metodę polecam, ponieważ daje bardzo, ale to bardzo naturalny efekt, nie widać dokładnych cięć. I jak robicie sobie prostą grzywkę, prostym cięciem, to później też wykończcie sobie ją właśnie piórkowaniem, takimi bardzo delikatnymi ruchami. Teraz łączę moją grzywkę z pozostałymi włosami, delikatnym jeszcze ślizgiem na koniec. No i tak naprawdę fryzura jest gotowa. Tak wygląda moja grzywka. Nie obcięłam jej za dużo, ponieważ akurat na moich włosach nie można uzyskać jakiejś większej grzywki, ponieważ ona mi się zawsze rozwarstwia, ale i tak jestem zadowolona z efektu. Tyle włosów obcięłam, nie jest to może jakoś bardzo dużo, ale jest to moim zdaniem dosyć widoczna zmiana. Nie trzeba mieć super umiejętności fryzjerskich, żeby podciąć sobie grzywkę lub lekko wycieniować włosy, także zachęcam Was do próbowania. Jak widzicie, w kucyku też to nieźle wygląda. Jeżeli film Wam się przydał, no to poproszę o kciuki w górę, no i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!